HTC HD2 Konfigurowanie internetowych kont poczty e-mail. Możesz mieć dostęp do swojego konta e-mail za pomocą telefonu. Telefon wyposażono w ustawienia dla wielu popularnych dostawców poczty e-mail, dzięki czemu konfiguracja konta e-mail przebiega bardzo łatwo. Wystarczy wpisać adres e-mail i hasło. Aby skonfigurować konto e-mail, na ekranie głównym przejdź do karty e-mail. Jeżeli konto pocztowe jest konfigurowane w telefonie po raz pierwszy, dotknij pozycję Dodaj konto. W przeciwnym razie dotknij pozycję Menu, a następnie Dodaj konto. Wybierz dostawcę poczty e-mail. Jeżeli żądany dostawca nie znajduje się na liście, wybierz opcję Inne. Wprowadź swój adres e-mail i hasło. Następnie dotknij Dalej. Wprowadź swoje imię i nazwisko oraz nazwę konta, która ma być wyświetlana w telefonie. Dotknij Dalej. Jeśli rodzaj konfigurowanego konta nie znajduje się jeszcze w bazie danych telefonu, wprowadź informację o serwerze poczty przychodzącej POP3. Po wprowadzeniu informacji dotknij Dalej. Wprowadź informację o serwerze poczty wychodzącej SMTP. Zaznacz odpowiednie pola, jeżeli serwer poczty wychodzącej wymaga uwierzytelnienia oraz jeżeli poczta ma być wysyłana przy użyciu tej samej nazwy użytkownika i hasła. Odpowiednie informacje otrzymasz u swojego dostawcy usługi e-mail. Po wprowadzeniu informacji dotknij Dalej. Następnie zaznacz, czy i jak często telefon ma automatycznie wysyłać i odbierać pocztę e-mail oraz czy automatyczne pobieranie ma się odbywać również podczas roamingu. Po zakończeniu dotknij Gotowe. Twoje internetowe konto poczty e-mail zostało skonfigurowane. Aby powrócić do strony głównej, naciśnij przycisk z domkiem.